I będę zbierał od razu, no, najlepszy w top trójce.
Dobry sąsiad ze mnie, co?
<laughs>
<laughs> A jakiś awansik może, co za dobry uczyneczek. <laughs>
Myślę, że top dwa będzie.
Kukurydza wiech puściła, bociany już na gniazdo noszą, także jest naprawdę dobrze. Fajnie, cieszę się, że wreszcie już ten odcinek wpada, ale też cieszę się, że to co chciałem osiągnąłem, bo dwadzieścia minut odcinka chciałem... O Jezus Maria. A się sąsiad przestraszyłem ciebie, nie?
<laughs> Specjalnie zostawiłem Władzia tutaj, co nie?
Tak się wychylą, mówię, co to tu chodzi?
<laughs> My specjalnie zostaję go na zakręcie jeszcze za krzakami, żebyś się trochę podenerwował. Dobre, dobre, co?
Ja już mówię, kurwa, ustawili się, czy co znowuż?
Udało mi się. <laughs> To tam jedź, bo od krajówki jedź.
Dobra, my sobie cykniemy. Dobra, ja tak.
O, panie, o.
To przyczepa, o! O! Panie! Kurwa!
Panie, ale zjazd stromy macie tutaj.
No, chyba zagiło się na dyszlu, co?
A.
No. Za stromę zjazd tu macie zrobiony.
Czekaj, o, a teraz ci nie pójdzie? Trochę pomogłem. O, poszło!
O.
O!
Ale wynosi, panie. Ale co to za podłoże tu mata?
Czekaj. O, odrzucę jak młode od stada. Nie wiem, co żeś pan wie. O mój Jezu, ty! Nie byłem na to przygotowany, że będzie, że będzie ciężko.
Dobra, panie, starczy już.
E, witam serdecznie, kierownika.
Ale ślisko. Dzień dobry, dzień dobry.
A żeś chyba po polnych jechał, co?
No, no, trochę.
Dobra. E, dawaj, rozkładaj tą tylnią.
Dobra. No, ja już rozkładam.
Tutaj za, zaraz pogadamy na łyżkę jakoś chyba, co?
Tylko na spokojnie, pomalutku.
No, dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Jeszcze trochę, dawaj, dawaj. No, powoli, powoli.
O mój Jezu.
O kur... <laughs> Uważaj pan! Powoli sprzęgło!
Sprzęgło uśnięte, panie.
Powoli sprzęgło.
No.
Kurna, bo to... Dodaj do przodu teraz, bo mi aż zniknęło. Tak, żeś przycofnął tą przyczepkę, że nie chcę, nie mogę podpiąć, ty. Coś się chyba urwało, ty.
Jak to nie może?
Urwało się coś chyba, gdzieś tak cofnął.
Panie, pan, nie umiesz, o, pa, o.
O, no nie mogłem, no. Dobra, yy, tak jak się ugadywali?
Wszystko jest w porządku.
Na dwadzieścia tysięcy?
Ta, ta, dwadzieścia, jo.
Usłyszałem.
Ja nie wiem, to tylko wysypuję sobie beleczki, więc...
Aha. A ty a masz ten, ten autoload taki jak wiesz, z tym wywalaniem, czy jak ty to masz?
No nie, no <laughs> przychodzi trzystu chłopa i, i mi wyrzuca, co nie?
No ale nie, możesz sobie ją do góry normalnie wszystko brać. Tak jak tamto.
Tak, tylko właśnie dlatego się zaśmiałem, bo tobie autoload, <clears throat> jak dobrze pamiętam, wyrzucił beleczki do góry, co?
No a ty ustawiłeś sobie to?
Tak.
I co?
No, jak chcesz, jak chcesz zobaczyć, jak mi e, ułożył, to...
A. Widzę, widzę sąsiad. Tylko że ja mordeczko jechałem od strony pola, nie? Nie stąd.
Ale to, ale to na jedno wychodzi, przecież mogę stronę sobie ustawiam.
No.
No dobra.
Nie pomogę, niestety no sąsiad nie pomogę, bo...
Ale fajnie, bo mi i w oborze mam, i w tym, więc tak pół na pół.
Przecież już masz z głowy, tak to nie będziesz musiał ścielić, nie?
Jo. Nie wiem, czy właśnie tu sobie w oborze nie poukładam trochę pod, pod ścianą, ale to dopiero na swoim odcinku, bo, bo nie dam rady po prostu, chociażbym chciał.
Kurna, wałka nie przyczepiłem. Ja tutaj biorę się za...
Ale w szoku, ja nie wiem, jak ty żeś to zrobił, że... A ty mi tu układałeś, czy tobie... Tak.
Nie, tak mi postawiło wszystko, nic nie dotknąłem. Dam radę. Jo, po łące sąsiad.
Jo, szybciej będzie. Dobra, zapomniałem, że on się szybko naddaje.
Mój Jezu!
<laughs> Kraksa masakra, mój je.
<laughs> Ja pierdolę, sąsiad.
Zapomniałem. <laughs> O, jest trzysta, dziękuję.
Ja pierdzielę.
O!
Nie ma tak... Wiesz co ci powiem? Nie ma tak dachować bez dachu, nie? Z ciągnikiem. To jest...
<laughs> Kark.
Yy, nie wiem, czy nie dostaniesz. M- moim zdaniem tak skromnym awansowałeś właśnie do yy, top dwójki najlepszych sąsiadów tutaj w tym momencie, bo naprawdę wielki...
Dzięki. Dzięki, czyli jesteśmy ex aequo, tak?
Naprawdę wielki, wielki szacunek.
<laughs> Zapomniałem, że on się nadaje. Tak.
Szok! Szok! Sąsiad do moim kurwa łące dachował.
Ja tutaj Grand Prix robię.
Ale fajnie, zobaczcie, ja mam moment załadowane ee, tą ładowarką. I też duży, duży plus na pewno taki, że tutaj